Jesteś ciekawa, jak powstał ten oto piękny, subtelny kobiecy makijaż? To zapraszam Cię serdecznie na ten krótki tutorial makijażowy, w którym krok po kroku pokazuję, jak go zrobić. Zapraszam. Obecnie mam wypielęgnowaną twarz. W pielęgnacji użyłam e, też naszego zestawu świątecznego, e, Świąteczny Blask, który jest teraz w genialnej cenie promocyjnej. W makijażu dzisiaj użyję kremu C C, który ma delikatne krycie, ma filtr piętnastkę i dodatkowo mi dowilża moją skórę. Jego daję na pędzelek, który pięknie wyrówna mi koloryt skóry, który rozprowadzam takimi ruchami stempelkowymi na dół. Pod oczy również mogę dać tutaj krem C C, bo ten krem dodatkowo jeszcze mi dowilża. Całość utrwalę jeszcze pudrem jedwabistym, którego uwielbiacie i kochacie, ja też. Dlaczego? Ponieważ ten puder daje mi, nam takie aksamitne wykończenie, takie jedwabiste wykończenie, sprawiając, że nasza skóra jest naprawdę gładka niczym aksamit. Jest taka wygładzona, wyprasowana. Dlaczego? Ponieważ zawarte w tym pudrze, e, emolienty pięknie pracują na naszej twarzy, sprawiając, że e, nie uwidaczniają się zmarszczki, jest wyprasowana. Drogie, w makijażu nie może zabraknąć mojej magicznej paletki, którą otwieram, którą będę dzisiaj wykonywać makijaż. Pobieram sobie też e, jeden cień, którym e, będę dorysowywać sobie brwi. Delikatnie je zliftinguję, podrasuję bardzo prostą metodą za pomocą cienia i takiej szczoteczki, którą też robię kreski na oku. Więc popatrzcie, jak to szybko idzie. I gotowe. Kolejnego kroku nie mogłoby nam zabraknąć pędzelka kopytka, którym będę nanosić róż, rozświetlacz i bronzer. I nabieramy rozświetlacz. Rozświetlaczem. Rozświetlacz dajemy na szczyt kości jarzmowej. Popatrzcie, jak to szybko rachu ciachu. Róż, skrzyżowanie tych dwóch linii i nakładamy róż. Dziewczyny, będzie taki subtelny, dzienny, elegancki, piękny makijaż. Właśnie przy użyciu a, niewielkiej ilości produktów. Wam taki szybki, dzienny, bardzo subtelny makijaż. Delikatnie bronzerem sobie zmniejszam czoło, e, podbródek. Wyszczuplam się, dziewczyny, <laughs> tam bronzerem, nosek wyszczuplam. I popatrzcie, jak się wykonturuje buźkę, jak całkiem inaczej twarz wygląda, jest nadany kontur, uniesione są te policzki. Ale to nie koniec. Zaczynamy z makijażem oka, do którego użyjemy tej oto paletki. Popatrzcie, rozświetlaczem dajemy tutaj wewnętrzny kącik oka, ładnie rozświetlamy sobie tu. Wszystko robię jednym, dziewczyny, pan, pędzlem. Mamy to. Następnie biorę róż na ruchomą, dziewczyny, część powieki.
Patrzcie, jak będzie ładnie to wszystko tutaj współgrało z naszą piękną pomadką też. I z drugiej strony robię to samo. Popatrzcie, jaki to będzie magiczny, szybki makijaż. Następnie biorę bronzer i bronzerem otwieram oko. I tutaj w zagłębieniu, dziewczyny, popatrzcie, jak wycieraczka w aucie, rachu ciachu. I, i tutaj w zagłębienie. I tak samo robimy z drugiej strony bronzerem. Wszystko, popatrzcie, to jest tak szybki, magiczny, szybki, prosty maki- makijaż. Nie ma bata, dziewczyny, żebyście sobie z nim nie poradziły przy użyciu tych produktów i dobrze wypielęgnowanej buźki, do której do, do, do pielęgnacji użyłam właśnie naszego cudownego zestawu, który jest teraz w świątecznej, promocyjnej cenie. Dziewczyny, mega się opłaca. <laughs> I teraz lecimy dalej. Ale wiecie co, dziewczyny, jeszcze pomyślałam, że jeszcze coś tutaj dodamy. Jak już mam ten pędzelek, którym sobie robiłam brwi i cień, którym sobie robiłam brwi, to wykorzystam ten cień i ten pędzelek do tego, aby zrobić sobie szybką taką kreseczkę, aby nadać jeszcze magii temu makijażowi. Troszeczkę wzmocnimy. Może być taka wersja light, bądź może być wersja, popatrzcie, z delikatną kreseczką. Bardzo fajne rozwiązanie, bardzo szybkie. O, popatrzcie, kreseczka. Da? Troszeczkę możemy sobie na dół dać tego cienia, przydymić dolną powiekę, mocniej, wolniej, lżej, jak już uważacie. I popatrzcie, już z takiego bardzo delikatnego robi się mocniejszy makijaż przy użyciu tylko jednego pędzelka i e, jednego cienia. Tuszujemy rzęsy przy użyciu tuszu Panorama. Jest to tusz, który jest właśnie w tej naszym zestawie mroźnej malinki. Jeżeli lubicie efekt takich rzęs, igiełeczek pięknie rozdzielonych, takich nie aż bardzo grubych, sztucznych, to ten tusz jest dla Ciebie. Jeżeli lubisz taką silikonową szczoteczkę, to ten tusz jest dla Ciebie, więc zastanów się, czy nie warto sięgnąć po ten zestaw Mroźna Malina, w której właśnie ten tusz jest w gratisie, dziewczyny. Ten tusz jest w gratisie w Mroźnej Malinie. I teraz czas na usta. Usta zrobię moją ukochaną pomadką, którą Wy też kochacie. Dziewczyny, jest to pomadka, którą najwięcej sprzedaję. Jest to pomadka, w której jesteście rozkochane. Ja też. Ponieważ ona pas- pasuje każdej kobiecie. Jest to taki piękny kolor malinkowy, mroźnej malinki. I, I ta pomadka jest właśnie w tym zestawie, ale popatrzcie same.
Jak pięknie to wszystko się tutaj łączy. No cudo. Ciekawa Waszej opinii, czy taki makijaż e, Wam się podoba. Słuchajcie, subtelny, kobiecy, elegancki. Jeśli tak, to zapraszam po zestaw Mroźna Malina, szminkę, którą mam na ustach. Macie krem C C, a w gratisie macie tusz Panorama, który robi właśnie takie piękne igiełki, delikatnie rozczesuje rzęsy, podkreśla. Więc jeśli lubisz taki efekt takiego subtelnego, kobiecego makijażu, to ten zestaw musisz mieć koniecznie. Tym bardziej, że jest w promocyjnej cenie, dziewczyny. To jest must have. Jeśli chciałabyś go sobie zakupić, serdecznie zapraszam, pięknie Ci go spakuję, tak abyś pod choinką mogła cieszyć się tym cudeńkiem. Zapraszam serdecznie do kontaktu.